Nie wrzucam ten film, to przed chwilą nagrałem.
No nie, no weź! Ja to czemu jakieś dynie dał?
No a co to?
No i będzie jutro film, jak wiecie, trzydzieści łapek w górę.
No dobra, to zostaw, to git. To jest git, to git. Daj, daj sobie podwójne drzwi.
Ale to będzie film o czternastej nawet.
Dobra, tu strzelamy sami, tylko trzeba... O, tu idealnie jest wejście, wejście na dół.
Siedem pyry.
Dobra. Trzeba coś zrobić.
Postaramy się o czternastej. Postaramy.
A ja teraz nagrywam odcinek z TikTokiem.
To fajne, to fajne, to bym zostawił. Tu się zarośnie trawą ładnie. Tak, może dywan tu damy zamiast tego.
No i bardzo wam dziękuję za...
Dobra, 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 dobra. Ale patrz, przeszkadza te zejście tu, bo tutaj jest i
Już wam pokazuję. Muszę wam...
Nabijajcie suby, suby, suby.
telewizor.
Będzie fajnie.
Bardzo wam dziękuję za to.
Gotowe. Gotowy klik.
Za to. Patrzcie, ile ten film ma.
Można, można przenieść, no.
O, tak.
Tutaj musi być stolik.
Patrzcie na ten film. Patrzcie na ten film.
Cyk, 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 cyk. Dobra, tu będzie siedział jak król.
Ten film, który macie tutaj, dwudziestego dziewiątego
Będzie siedział jak król, pato.
To nie suby, mordo.
lutego.
Patrz to, zobacz to, kanał!
dziesięć tysięcy wyświetleń no i sto dziewięć łapek.
Ja nie mogę!
Dziękuję bardzo, widzowie.
Tutaj,
Przepięknie.
Nieźle, listy chciałem dać.
Jezu, statystyki to jest zobaczę.
Ale potężne.
Ale chciałem będzie można chowanego zrobić chyba.
I to.
Ej, kurde, to się nie ten, nie, nie jest symetrycznie to.
Dobra. Jak widzicie, dziękuję wam za szesnaście tysięcy wyświetleń.
Szafka nie pasuje, ta szafka nie pasuje.
No i za dwieście łapek w górę.
No, nie, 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 dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, zrobimy tak.
Na trzysta łapek w górę zrobimy wielki, kie, to wielki film.
Nie ma, nie, nie, nie jest jakiś telewizor? Ktoś wziąć telewizor w tym? Pokaż.
Więc to przefajny film. Zobacz, niespodziankę. Zobaczycie coś nowego na moim kanale.
Siemano widzowie.
Zobaczcie coś nowego na moim kanale.
Ja tu se dzisiaj chcę z wami śmieszne TikToki.
To, jeszcze raz to powtarzam. Zobaczcie coś nowego na moim kanale.
Mamy lepszy, czekaj, mam to samo.
Naprawdę.
No, zatrzymam chwilę.
Zobaczcie coś nowego.
Tutaj dajmy ten.
Zobaczycie.
No, zrobimy i nie zaśmiej się challenge.
Błagam.
Zróbmy, daj tu telewizor.
Musicie.
Będzie bardziej pasować.
Musicie. To będzie specjal.
Nie, nie, to nie, to nie, to nie, ciemne, ciemne, to wszystko ma być prawie jak z dirta.
Pa widzowie, my już to kończymy. To było takie powiadomienie.
O kurde, zniszczyłem to.
Pa! Do jutra o czternastej może.
Dobra, rozbieraj sobie to.